Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony ja, a to kolejny odcinek. W tym odcinku pokażę wam, w jaki sposób można dostać się na świat prywatny, co zrobić, żeby dostać się na taki świat i odpowiem wam tym samym na parę pytań, które często zadajecie mi to pod odcinkami, czy to na live'ach. Także zaczynajmy. Dobrze, tak więc zaczniemy od tego, jaki priv jest dla ciebie dobry. Po pierwsze, nie ma co rzucać się na głęboką wodę. Warto sugerować się opiniami innych graczy, ale nie zawsze. Część osób może mówić, że priv jest po prostu do dupy, a tobie on może przypaść do gustu i możesz się czuć na nim naprawdę świetnie. Tym samym nie warto rzucać się na głęboką wodę, tak jak przed chwilą powiedziałem, jeśli chodzi o wymagania, tak? Jeśli widzicie, że zbliża się rekrutacja albo już się zaczęła rekrutacja, a wasze, że tak się wyrażę, statystyki konta, czyli na przykład reputacja, czy jakieś inne wymagania są niewystarczające, nie ma co porywać się z motyką na słońce, naprawdę. Warto jest poszukać priwa dobrego dla nas, dobrego dla ciebie, tak żebyś wiedział, wiedziała, że masz szansę na niego się dostać, że wymagania są przez ciebie wszystkie spełniane oraz że jest to priv, na którym możesz czuć się fajnie i możesz coś osiągnąć, że masz ku temu jakieś perspektywy. Regulamin i wymagania. Czy to w ogóle jest konieczne spełniać to, wiedzieć, o co chodzi? Odpowiedź brzmi: oczywiście. Głównym problemem w większości podań rekrutacyjnych jest to, że często gęsto wymagania nie są spełniane przez graczy, którzy próbują się dostać na dany priv, na dany świat prywatny. Na przykład w wymaganiach na potencjalny świat prywatny, na który chcesz się dostać, jest, że musisz posiadać 30 punktów reputacji, mieć minimum 365 dni stażu, znajomość zasad ortografii i interpunkcji, postacie na maksymalnie jednym bądź dwóch światach prywatnych, no i w to często są wliczane postacie z Unii czy Pandory oraz zapoznanie się z regulaminem. Bardzo często sam pomagając znajomym, czy sam pisząc takie podanie, widziałem w innych postach, że jest wiele takich sytuacji, że ktoś nie spełnia wymagań. Na przykład nie ma tej reputacji, powiedzmy ma 25, a nie 30, bądź ma staż 320 dni, a nie 365.
Czemu się nie dostaje? Bo nie spełnia tych wymagań. Można napisać prywatną wiadomość do takiego zarządcy, ale szansa na to, że przymknie oko na właśnie ten punkt regulaminu, jest naprawdę, naprawdę niska. Czemu? Jest wiele osób, które tylko czyhają, żeby jakoś zrzucić danego zarządcę bądź dany priv w ogóle na Unię, a takie sytuacje jak łamanie zasad własnego regulaminu rekrutacji, no mogłoby naprawdę dużo zadziałać na niekorzyść takiego zarządcy. Dlatego naprawdę warto jest spełniać wymagania, bo to już jest jakiś plusik, to już jest ta podstawowa, pierwsza, że tak powiem, podstawa piramidki, którą musicie całą zbudować, żeby dostać się na taki priv. Odnośnie regulaminu, czy warto taki regulamin przeczytać? Myślę, że nie chodzi tutaj o wręcz wykucie się go na pamięć, czy przeczytanie 10 tysięcy razy, ale zerknięcie na takie podstawowe rzeczy, za co możecie zostać ukarani jakimś banem, killem czy czymkolwiek innym, jakie są zasady odnośnie zajmowania herosów czy elit drugich, odnośnie pisania również. Tak, na takie niby małe rzeczy, nie do końca istotne, warto zwrócić uwagę, bo później możecie po prostu wylecieć z takiego priwa, bądź podczas rozmowy rekrutacyjnej, które również coraz częściej się zdarzają, możecie zostać nieprzyjęci, nie znając odpowiedzi na podstawowe pytanie, a to jest wymaganie, zapoznanie się z regulaminem. Także powtórzę jeszcze raz, warto się z tym wszystkim zapoznać i spełniać te wymagania. Reputacja. No jak ją zdobyć? Przecież to niemożliwe. A jednak możliwe. Posłuchaj. Sposoby i opcje jej zdobycia są naprawdę różne. Teraz podam Tobie parę takich, wydaje mi się, że najprostszych i przeze mnie przynajmniej stosowanych. Ogólnie całą reputację można zdobywać na wiele sposobów. Tworzyć tematy na forum, konkursy, pomagać przy jakichś eventach, tworzyć na przykład tematy, gdy zaczyna się event, dodawać tam questy z opisami herosów, z lotem i czasem ich respu, sprzedawców różnych NPC i tak dalej, i tak dalej. Jest tego naprawdę wiele. Ale teraz przedstawię Ci takich parę najbardziej ogólnych i których ja osobiście użyłbym, jeśli chciałbym nabić trochę reputacji. Jest to na przykład Strona na forum WPW, czyli Wszyscy Pomagają Wszystkim. Jest to strona, na której możesz zadawać, jak i odpowiadać na pytania. Często ludzie nagradzają twoje dobre odpowiedzi plusikiem. Taki plusik nie zawsze równa się jednemu punktu reputacji, ale często jest to większość tego punktu, tak? Na przykład, gdy dostajesz dwa plusiki pod postem, może ci dać jeden reputacji, albo nawet dwa. To zależy, różnie, nie wiem, jaki jest na to przelicznik, ale różnie się to dostaje. Wiem sam po swoich postach i po tym, jak ja dostawałem. Kolejnym takim punktem mogą być nasze rysunki, prace graficzne czy malarskie. Możecie tam naprawdę zabawić się w Picassa i wymalować co chcecie, tak? Może to być, nie wiem, scena z filmu, może to być wasz wymarzony outfit, czy grafika jakaś do gry, czy na przykład, nie wiem, twoja dziewczyna, czy twój chłopak, ktokolwiek. Wrzucacie tam, ludzie oceniają, dają wam również właśnie te plusiki, które później się sumują na reputacji. Kolejnym takim tematem są fotografie. Tutaj również wszystko zależy od ciebie, tak? Twoja inwencja twórcza, że tak się wyrażę. Kącik literacki. No tutaj to po prostu możecie się zabawić Słowackiego czy jakiegoś innego Mickiewicza i cokolwiek możecie napisać. Tylko przestrzegam, żebyście nic nie kopiowali z internetu, żadnych wierszy i tak dalej, bo często jest to wyszukiwane i możecie wtedy dostać minusy, o których również zaraz się wypowiem. Kolejnym punkcikiem mogą być nasze mapki. Jeśli naprawdę siedzicie w tym Margonem, chcecie, że tak powiem, nie tyle rozwijać siebie dla tej gry, co rozwijać tą grę dla siebie i pomagać na przykład administracji, wielu graczy zajmuje się tworzeniem mapek. Macie tutaj przykładową mapkę, którą zapożyczyłem z forum. Oczywiście autora macie również tutaj napisanego. No i tak, możecie takie mapki tworzyć. Gdy wejdziecie na stronę, na forum, właśnie nasze mapki, tam będziecie mieli programy podane w linkach do ściągnięcia i do tworzenia takich mapek. Jest wiele, wiele poradników na YouTubie, czy na wielu innych stronach internetowych, z których możecie po prostu się tego nauczyć i czerpać później korzyści, jak i przyjemność. Margo memy. To jest coś już po prostu świetnego. Wpadnie wam coś do głowy, nie wiem, jakaś sytuacja jakakolwiek, którą tutaj na przykład zaraz wam przedstawię.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs> Look at his lips.
Sami widzieliście naprawdę świetny mem twórczości Urfello, naprawdę prześwietny, tym bardziej, że prawdziwy, w 100% prawdziwy. I dziękuję mu z tego miejsca, pozdrawiam cię i dziękuję ci, że zrobiłeś tego mema. Po prostu oddajesz całą powagę, jak i komizm tej sytuacji. I nie tylko takie memy możecie robić, nie chodzi tu o nagrania, może to być w Paincie przerobiony obrazek, czy po prostu cytat z czegoś, screen, cokolwiek, do czego dodacie coś od siebie i to już tworzycie mema, możecie dostać za to naprawdę, naprawdę dużo reputacji. I kolejnym i już zarazem ostatnim punkcikiem, który wam tutaj przedstawię, jeśli chodzi o zdobywanie reputacji, mogą być awanse i zdobycze, wasze zdobycze. Możecie wrzucać to na zwykłe forum jakby, na forum z awansami, zdobyczami ze zwykłych światów, jak i z privów, jeśli już macie jakieś na swoim koncie, ale chcecie się dostać na kolejny i po prostu wam nie idzie, to możecie wrzucać, będziecie tam plusowani, gracze będą się wypowiadać na temat waszego awansu, gratulować wam i tak dalej, i tak dalej. No sami wiecie, o co chodzi. Kolejnym i zarazem ostatnim elementem moich porad dla ciebie, jak dostać się na świat prywatny, jest profil. Tak, jest to coś naprawdę ważnego i istotnego. Dużo osób o tym nie wie, a ja bardzo często osobiście zwracam na to uwagę. I nie było tak od zawsze. Zwrócił mi na to również uwagę zarządca jednego ze światów prywatnych podczas rekrutacji, w której brałem udział. Właśnie powiedział mi, że często sprawdzane są profile. Nie chodzi tutaj o to, jaki masz level, ekwipunek, czy ile grasz, bo to, ile grasz, musisz po prostu spełniać wymagania serwerowe. Nie musisz mieć wylegowanych postaci 300 levela, musisz spełniać wymagania serwerowe. Profil, chodzi mi o twój prywatny profil. Musi on wyglądać schludnie, musi być poukładany, najlepiej jakby prezentował coś o tobie, przedstawiał poniekąd twoją osobę, twoją historię. To jest taka wizytówka, niczym CV przedstawiane właśnie takiemu pracodawcy, którym jest zarządca serwera bądź osoba zajmująca się taką rekrutacją. A podanie, które piszecie, to jest tylko list motywacyjny do tego, żeby się dostać. Przynajmniej ja często, gęsto tak odbieram to, jak sprawdzane są podania, bo podanie może być przepięknie napisane, a i tak się nie dostaniesz. Możesz spełniać wszystkie wymagania, a i tak się nie dostaniesz.
A może być to właśnie winą, że nie masz dobrego profilu. Pokażę Wam teraz na przykładzie parę profili, paru graczy. Pierwszym z tych graczy będzie Dion z Badziora, który naprawdę ma przepiękny profil. Widzicie teraz go razem ze mną. Znaczy wy go widzicie, ja go nie widzę. I mogę wam powiedzieć, że naprawdę jest to przepięknie zrobiony profil. Wszystko jest ładnie uporządkowane, zdjęcia są porobione, ładnie jest dodany kolor. Wszystkie komendy mieliście przed chwilą przedstawione, z tego co wiem, jak będę to obrabiał. Także nie musicie pytać się mnie, jak co zrobić, bo tam macie komendy, które ja znam. Żadnych innych nie znam i żadnych innych nie używam i nie używałem nigdy. Więc to jest profil Diona. Kolejnym takim profilem jest profil Mabi. Mabi ma również przepiękny profil. Nie jest on tak długi jak Diona i opiera się głównie na historii jej postaci z Nerdhouse, ale jest naprawdę również ładnie zrobiony, ładnie uporządkowany. I trzecim, ostatnim profilem, który osobiście najbardziej mi się podoba, jest profil pani Fraus. Pani Fraus jest naprawdę, naprawdę, no według mnie to jest po prostu mistrzostwo, to jak zrobiła ten profil. Jest on przepiękny i możecie się na nim wzorować, przynajmniej tak mi się wydaje. I pozdrawiam z tego miejsca trójkę tych graczy, których wymieniłem i dziękuję, że robicie taką robotę, bo naprawdę jest to naprawdę przepiękny profil, przepiękny, bardzo ładnie, wszystko uporządkowane. Co prawda tutaj też część opiera się na postaci z Nerdhouse, na fabule i tak dalej, i tak dalej, ale duża część jest też poświęcona po prostu gameplayowi, tak? Kontaktowi i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę i to by było w sumie na tyle. Nie chciałem wam pokazywać mojego profilu, bo według mnie nie jest on wystarczająco dobry, żeby ktoś mógł się na nim wzorować. Jeszcze tam czegoś brakuje, jest tam wiele niedokończonych elementów, a teraz nie miałem czasu, żeby ogarnąć to dla was przed nagraniem tego odcinka. Także ja wam dziękuję, mam nadzieję, że wam pomogłem i że dzięki temu przynajmniej w minimalnej mierze będziecie pamiętali, ale mi pomógł, dostałem się, dziękuję. Trzymajcie się, cześć.